Dzień dobry, Jabond znowu, kanał muzyczny. Chciałem zaprosić Was na piosenkę reggae pod tytułem Reggae zimą. No, ostatnio tych zim w ogóle nie było i tak się w ogóle zastanawiam, czy w tym roku też będzie, no coś tam teraz za oknem zimno się zrobiło, wczoraj coś tam popruszyło, ale w sumie to tak jakby tego nie było. W sumie to chciałbym, <laughs> żeby była w końcu jakaś taka namiastka tej zimy. Fajnie by to wyglądało, jakby zrobiło się biało za oknem. Reggae jest muzyką, która się kojarzy przede wszystkim ze słońcem, z plażami, z palmami, z wyspami, gdzieś jakieś Karaiby, no bo tam powstała. Natomiast dlaczego by nie zaśpiewać takiej muzyki na śniegu? I właśnie tak sobie wymyśliłem, że można się fajnie bawić na śniegu właśnie w rytmach reggae. Także zapraszam Was, wysłuchajcie tej piosenki. Jest całkiem fajna, wesoła. Może też ulży Wam troszeczkę na sercu, będziecie weselsi, nie smutni, no bo taka pogoda jest ostatnio, że szkoda patrzeć. Także zapraszam i dziękuję.